Brawl Starsa, kolejny odcinek z maksowania Finksa. Na początek setu odbierzemy aż dziesięć gemów. Nie no, nie wiem, czemu tak zrobiłem, ale spoko. Liczba. Co tu? Aha. Okej, to jest jeden z najlepszych skinów i na niego zbieram. Ale one podrożały! Nie, no widzowie, czemu one tak podrożały? Dobra, mniejsza. Finks nadal nie ma żadnego skina. I twórcy totalnie się nie zajmują Finksem. Widzowie, on, no nie ma żadnego skina nadal. E, rozumiecie to? Okej, a więc dajemy wybi... Co ja gram? Czy to jest knockout? Błagam. Mój najgorszy tryb. Pamiętacie, jak go ostatnio przegrywaliśmy? No nie. Naprawdę to nie było łatwo wbić ludu. Ten jeszcze ma jakieś gadżety leczące. Okej, nie wiem co... O! To spowalnia ich naboje. I to mocno. Zmarnowałem mu ulta. Nie! Kit! Kitek, kitek! Bądź dobry kotek. Kotkiem. Cyk, cyk! Nani nie żyje. Dobra, to oznacza, że można dominować. Uciekać! Nie no, zaś ta Nani. I bokiem Nani! Cyk, cyk! Dobry kitek, zabija ich. Ej, ja będę dumny z siebie, jeżeli my to wygramy. Daję tu jeszcze spowolnienie. No i jest. No i... Okej, osiem puszek. Ale ja chciałem zagrać.
Knockout. Widzowie, dzisiaj wlatują odcinek z Minecrafta, dwa z Brawl Starsa i jeden z Robloxa. Z Robloxa, bo no trochę na tym kanale porzuciliśmy Robloxa. No niestety, widzowie. Ja nie chcieć porzucić Robloxa. Mi tak wypaść niestety, że ja musieć go porzucić. O nie, nie wytepało mnie. O! A, puśćcie mnie tu. Uwaga, niech znikną kolce i laca. Dobra, on sam został. No i jest. Ło. Czy to też spowalnia kolce? Nie. Ale to strzały moje przyspiesza. Ida. Tu się kitra zapewne. Wiedziałem! Dawaj, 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 dawaj M. Czy jak ci tam jest, ale tak się nazywasz M. O! Na kogoś wyskoczy. No i brawo, S. Okej. Widzowie, tak jak miałem zawsze na początku. Nie no, nie na początku, ale tak jak zawsze miałem na odcinkach laka do stardropów, to teraz mam strasznego do nich pecha. Uff, powiedzcie mi, czemu tak jest. Proszę, powiedzcie. Ja żartuję, ale ja wiem dlaczego. To jest tak dlatego, że nie subskrybujecie i nie lajkujecie. Więc szybko to róbcie, jeżeli chcecie maksowanie kolejnych postaci. Wtedy będzie pięćdziesiąt razy więcej odcinków i będę musiał pięćdziesiąt razy dłużej nagrywać odcinki. Więc lajkujcie i subskrybujcie, jeżeli chcecie mi dodać laka w następnym odcinku. Albo to będzie tak jak gówniane... Nie no, to nie są moje odcinki gówniane. No ja nie jestem może i najlepszym youtuberem w Polsce, ale bardzo mi by było miło, gdybyście mówili, że jestem, subskrybowali.
Patera. Kurde! Nie miałem szans na tyle osób. Mm. Ło. No nie, nie, nie Finksa najpierw. Chodź tu, Srik. Co to było? Nie wiem, widzowie, Brawl Stars no trochę wkurza. Kiedy jakiś pos... Ej, rany Spike was zabija. Sorry, że tak mówię, ale nie mogłam wstrzymać. No i już ten Srik. Jezu. Możemy nagrać maksowanie Srika. Boże. Bo ja mam jego. O. Nawet ma hiperkę. Skąd ja mam te skiny? E, dobra, mniejsza. Trochę rzeczy mam, o których nawet nie wiedziałem, że mam. E, do Spike'a ja teraz zbieram na tego to Spajkusia. Mm. Jego też możemy maksować. I ja bym chciał nagrać też z nią, bo ja mam do niej tego fajnego skinka. O tego. Nawet pamiętam, jak go kupowałem. I dzisiaj będzie pierwszy odcinek z maksowania którejś z tych postaci. A to już drugi. Najgorsze jest to, że musimy to podzielić na trzy. I ostatni będzie hiperdługi, jeżeli teraz nie wbijemy co najmniej trzydziestej rangi. Musicie o tym pamiętać, widzowie. Musimy w tym wbić co najmniej trzydziestą rangę, co jest niemożliwe. Okej.
Ja mam, ona nie jest za mocna, Belle. Dobra. Mi się udało przejść Coltowi przez Spike, nie udało się tylko Pam. No dobra. Lecimy kolejną rundkę. Dobra, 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 spokój, Belle. Dzięki, że dałaś leczenie, teraz się wbijam w Belle. Jeszcze ten, żul. Nie no, to jest ból. Ale ja na niego lubię tak mówić. Ogólnie to mogę ich zaprosić do znajomych. Okej. Okay. Wszyscy, z którymi gram, wiedzcie, że będziecie na odcinku. Więc zapamiętajcie sobie to, że jeżeli e, na przykład teraz z wami zagram, to jesteście na odcinku. Albo na przykład jutro. Jeżeli jutro wleci odcinek, to będziecie. A więc pozdro no wszystkich, którzy ze mną grali, oglądają mnie albo subują. O! O! A, ale otoczkę mu zrobiłem. I zawsze jest tak, że, naj, że hiper łatwo zbić tą tarczę. Hmm. No i cyk. Melodii leży, nie. O.
Hmm. Runda przegrana. Hmm. Tego żelusia ich trzeba zabić. Chodź tu, ty pani strzału. <laughs> Ta pani strzał jednak nie jest taką panią strzału. Jest panią nudnych strzał. No co? Co? Cheater! Przez ścianę! Ja to, ja to mam na odcinku, jak mnie przez ścianę wali. Twórcy, jeżeli to oglądajcie, dodajcie jej bana. Widzieliście to? Ja byłem za ścianą i ona mnie wali. O Boże. Lajkujcie dla większego zasięgu, tyle bym was prosił. Nie no, oni mają tego melodiarza. Chłop nie ma szans, jeżeli oni mają melodiarza i Edgara. Nie, nie! I nasza Piper stoi. I on to jest taka typowa osoba, która stoi i nic nie robi w rundzie. To najbardziej wkurzające z, twoje, z twojego teamu waszego. Która nie umie grać i próbuje przejść przez kolce. Ja po prostu wiem, że się da za którymś razem, a ona po prostu idzie na pałę przez nie. <laughs> Edgara, Edgara. Ja lecę po Edgara. Tu dwie Piper się biją, która wygra? Oczywiście, że ta moja przegra. <laughs> Ale to pnięcie to uratowało mi życie.
Leży. Zemsta za naszego. I zaś dwie pipery się walą. Dobra. Tu jest Edgar. Na mnie skacze. Wiedziałem! No i jest. O Jezu. Dwa tysiące. Stary. A czasu. Strata czasu. Hmm. Jeszcze tu to. Ale dobra. W tym odcinku to na tyle, najwyżej to przedłużymy na dwa odcinki, ale w kolejnym wbijamy trzydziestą rangę. A i e, e, od razu wam mówię, że z jego będzie maksowanie i to e, wlatuje od ra- e, po tym odcinku, więc od razu na niego lećcie. Nara. Czekaj.